Żebym się nie skompromitował, nie. A tu przewód wysokiego napięcia. E, tu są... Tu jest akurat kopniak. Tam idzie sobie na silnik, na skrzynię biegów. Z tej strony mamy przód. Tu mamy co to za motor? Tu mamy zbiornik paliwa, kierownicę, siodełko, ale kurna.
Ma reflektor.
No reflektor właśnie zauważyłem, kwadratowy. W jakimś muzeum na chodzie mają smyka. Maszyny, pewnie łucznik, na pedał.
Na pedał, na pedał, wszystko na pedał.
No. Wie, w Jelczu ja chyba jeszcze nie byłem. Nie, no byłem może kiedyś jako dzieciak.
No idziesz do tyłu sobie spokojnie. Nie, silniki takie właśnie właśnie z przodu. Ja zawsze siedziałem, jak jeździłem, to siedziałem właśnie po drugiej stronie kierowcy, jest siedzenie i można było sobie siedzieć.
A, bo to siedzenia, siedzenia są w drugą stronę też.
Otworzył, że może sobie wejść.
Ja pierniczę, pan mnie przestraszył, myślałem, że coś się urwało. A, tu mamy kolejny tramwaj. O.
No tu wiesz, jak na zakrętach to w połowie takie koło, żeby...
No tak, tak, to przegub był, nie? Był tylko ten, od powietrza wloty, to wszystko silnik jest wyjęty. A tu mamy sto dwadzieścia sześć P.
Wejść.
Po cały odcinek zapraszam do playlisty z kamerą przez świat na kanale YouTube YouTuber X D. Pozdro.